Silesia Beer Fest, dziesiąta edycja, tak naprawdę dekada festiwali piw rzemieślniczych właśnie tu, w centrum województwa śląskiego, czyli w Katowicach. Coraz więcej tak naprawdę Polaków i Polek, niezależnie od wieku, bo widzimy to tutaj podczas przyjmowania kolejnych gości, ma świadomość tego, że piwa rzemieślnicze to jest coś fajnego, coś, co warto spróbować. Dlatego właśnie tak samo tych wystawców z roku na rok jest coraz więcej.
U mnie się zaczęła przygoda z piwem w dwa tysiące czternastym roku. E, na początku pracowałem w firmie, która e, importowała e, piwo, a aktualnie zajmuję się browarem N O K od e, trzech lat i trochę robimy rzeczy nies-, niespotykane, bo dodajemy warzywa, soki z warzyw e, do e, piwa. Ogórek, burak, pomidor, marchewka, co na początku dla klienta jest dość dziwne, boją się spróbować, ale jak spróbują, to do marchewki, buraka, ogórka wracają bardzo chętnie, naprawdę. To jest coś takiego nieoczywistego i my chcemy troszeczkę iść tak pod górkę. Nie idziemy na łatwiznę, żeby po prostu słodkie, słodkie, słodkie piwa robić, tylko robimy ciekawe, coś innego, żeby tego klienta zaciekawić po prostu.
Browar powstał w marcu dwa tysiące trzynastego roku, dokładnie w pierwszy dzień wiosny, dwudziestego pierwszego marca. Niedawno żeśmy, tak widać na koszulce, dziesiątą rocznicę obchodzili. Mamy taką atrakcję, tutaj właśnie mobilny browar na kółkach. Warto zaznaczyć, że w jednym tanku mamy naszego pilsa, który jest bezpośrednio lany z tanka, jest na bar wężami przelewany, także to jest, to jest też atrakcja, k-, która, która mało na jakim festiwalu jest, żeby było piwo prosto z tanka. No, a do drugiego tanka dzisiaj warzymy właśnie piwo. Wa-, warzymy dzisiaj Pale Ale'a na chmielu Citra. Mamy bardzo dużo ciekawych piw. Mamy dwa portery bałtyckie z dodatkami. Jeden jest z kawą, a jeden jest z płatkami dębowymi macerowanymi w whisky. A oprócz tego mamy nasze klasyki. Ma-, mamy naszego pilsa, nasze miodowe, na, naszą apę i mango. Także, także, także są, są i nowości i, i piwa, które są w stałej ofercie.